Stań prosto, w rozkroku na szerokość barków lub nieco szerzej. Palce stóp powinny być skierowane do zewnątrz. Umieść sztangę na barkach z przodu. Ręce skrzyżuj przed sobą, dłonie na barkach. Ręce muszą znajdować się nieco wyżej niż barki. Głowa prosto, patrz przed siebie. Stopy powinny stabilnie przylegać do podłoża całą powierzchnią. Z wdechem należy wykonać przysiad co najmniej do kąta 90 stopni. Następnie z wydechem należy wrócić do pozycji wyjściowej. Odżywki i suplementy online.